Europejski Kongres Gospodarczy, kolejna edycja, dwunasta już, w wersji hybrydowej, to znaczy część panelistów będzie stacjonarnie tutaj w Centrum Kongresowym, część online. Część naszych gości będzie stacjonarnie, część online. Jaka będzie ta proporcja, pewnie zobaczymy drugiego, czwartego września. My, my na szczęście mamy Międzynarodowe Centrum Kongresowe tutaj w Katowicach, czyli obiekt przestronny, który spełnia wszystkie te najnowsze wymogi, więc nie za dużo musimy dostosowywać. Znaczy oczywiście będziemy realizować wszystko w pełnych rygorach prawnych, które obecnie obowiązują dla kongresów organizowanych w, w Polsce. Tak jak mówię, ten obiekt daje możliwości, żeby bardzo łatwo to dostosować, więc oczywiście wszystko, wszystkie powierzchnie będą dezynfekowane, w obiekcie zamkniętym będą obowiązywały maseczki, będzie ten rygor związany z dystansem, ograniczamy ilość uczestników tutaj stacjonarnie, no dajemy tą pełną możliwość transmisji online, każda sesja będzie transmitowana online, potem będzie możliwość retransmisji. Tak naprawdę analizując obecne wymogi, analizując to, co się dzieje w przestrzeni publicznej, to, to będziemy zdecydowanie bardziej rygorystyczni niż można powiedzieć większość obiektów publicznych funkcjonujących w Polsce. Przez te trzy dni od drugiego do czwartego września, tam będzie blisko siedemdziesiąt różnych sesji. Dominować będą tematy, no myślę te, które są z jednej strony teraz niesamowicie ważne, o których teraz wszyscy w biznesie rozmawiają, ale równocześnie będziemy bardzo dużą uwagę zwracać, zwracać na to, co będzie za, za parę miesięcy, za rok, dwa, pięć, no bo jednak każdy biznes, mimo tego, że jest tak dużo teraz niepewności, jednak no, musi planować, musi myśleć o jakimś takim dalszym horyzoncie czasowym. Z jednej strony będziemy rozmawiać o, o odbudowie gospodarki, bo niewątpliwie w związku z całą tą sytuacją covidową no musimy cały czas rozmawiać o tym, jak odbudować gospodarkę, jak reagować na to, co się dzieje, jak funkcjonować jeszcze w tej sytuacji pandemicznej. Z drugiej strony będziemy rozmawiać o tych największych projektach unijnych, w tym Zielony Ład, bo no to jest coś, co będzie, jeżeli chodzi o, o inwestycje, regulacje w najbliższych latach dominowało i do, do czego każdy przedsiębiorca musi się przygotować. Będziemy oczywiście rozmawiać o cyfryzacji, nowych technologiach. Teraz pandemia spowodowała przyspieszony kurs cyfryzacji, no ale niewątpliwie w polskich firmach mamy bardzo, bardzo dużo jeszcze do zrobienia w tym zakresie.
No i dużo generalnie będziemy rozmawiać o tych nowych trendach technologicznych związanych z, z chmurą, z, z e-commerce'em, sztuczną inteligencją, biotechnologią. Temu też będzie służył kolejna edycja European Tech and Startup Days, czyli tego wydarzenia startupowego, które towarzyszy E K G. Biznes teraz bardzo, bardzo potrzebuje rozmowy. Wszyscy podkreślają, że już potrzebują tej takiej rozmowy bezpośredniej, bo jednak wszyscy się nauczyli rozmawiać, tak jak my teraz rozmawiamy, ale dużo lepiej jednak się rozmawia i lepiej można się porozumieć, zrozumieć, przekonywać do swoich racji w tym kontakcie bezpośrednim. Ale widzimy ogromną, ogromną potrzebę do wiedzy, wymiany informacji, dyskusji. Tak naprawdę przez ostatnie kilka miesięcy wszystko się wywróciło i wszyscy, wszystko trzeba na, na nowo się dowiedzieć, tak jakby, i na nowo przeanalizować poszczególne procesy, branże, więc potrzeba wymiany wiedzy, informacji jest ogromna. Kongres ma za zadanie właśnie to, żeby dawać taką możliwość, zarówno w formie stacjonarnej, jak i online'owej. Jeżeli Katowice znalazłyby się w strefie żółtej, co jest jakieś tam prawdopodobieństwo, bo według ekspertów czerwonej nie ma na razie prawdopodobieństwa takiego dla, dla Katowic. Jeżeli w żółtej, to my na teraz spełniamy wszystkie, wszystkie wymogi strefy żółtej.